Cześć, hej, to znowu ja, Pawlus sześćset dwadzieścia pięć i zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmiku znowu z Londynu. Tak więc, tak jak mówiłem, weźmiemy sobie yy, rwanie mężczyzn i skok z dziesięciu metrów do platformy, z dziesięciometrowej platformy kobiet. Mam nadzieję, że pamiętam sterowanie do skakania. No tutaj to jest bardzo siłowa. Mam nadzieję, że w końcu Polakom uda się zdobyć jakiś medal. Poza tym jednym medalem zdobytym na samym początku.
Four years of preparation since Beijing, and these athletes
Tu musi być idealnie wszystko. Mateusz Adamczyk i zaczniemy sobie na dobry początek od stu osiemdziesięciu, myślę.
out.
To na dobry początek. Nabrać dobrze siły, bardzo dobrze.
Needs to be powerful in this
Teraz... O, wow, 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 wow. Fatalnie.
Seems to be struggling here, and that really was too heavy for him. Didn't manage to even get it off the floor.
No i niestety musimy sto osiemdziesiąt siedem i pół, troszkę musimy teraz bardziej ryzykować.
I don't know whether there's an injury problem.
Dobrze, nabrać siły bardzo dobrze. Teraz ostrożnie wyrwie.
Isn't strong enough.
Nie. To może być tragedia.
Managed to lift anything here, and that's a real worry.
To może być tragedia.
Let's have a look at the leaderboard.
Trzeba postawić wszystko na jedną kartę. Jeżeli to wyrwiemy, będziemy w finale. Jeżeli nie, będzie fatalnie.
Campaign so far, and it hasn't really gone to plan. But this is one last chance to make it around the
Chwila skupienia. Chwila skupienia.
This athlete is giving absolutely everything.
O, wszystko jest! Jest szansa! Teraz idealnie, idealnie wytrzymać, wytrzymać tylko to teraz wytrzymać. Jest!
Slams it into
Jest! Jest!
Well,
Wyrwane jest trzecie miejsce, ale naprawdę, no muszę, muszę rwać.
that, of course, is the final qualification.
Muszę rwać wcześniejsze. No udało się spokojnie, sześciokilogramową różnicą. Tak więc no ledwo, ledwo. Naprawdę to byłoby kompletno, kompletne nic. Ja sobie pozwolicie, że sobie zapiszę sterowanie, żeby nie zapomnieć.
The women's ten metre platform. This crowd has been waiting for this event all day.
I za chwilę będziemy po krótkim cięciu. Ok, jestem z powrotem. Zapisałem sobie wszystko.
This really is a terrific venue, ready and waiting for these athletes.
Monika Wiśniewska. Zaczniemy sobie może od tego układu X, czyli A.
Not the easiest and not the hardest Dive that's going to ever be selected.
No, niestety, no tak do końca się nie udało pionowo ładnie wlecieć. Ale widzimy, Monika za-, zadowolona.
Good degree of difficulty and well executed.
Noty, no, mogło być lepsze, jak miał tak łatwo. No, na razie czwarte miejsce, tak więc jesteśmy.
Needs to improve on the difficulty levels here.
Weźmiemy sobie od razu coś trudniejszego. Dwa razy B, czyli dwa razy D.
Execution is everything with this dive.
No i dobrze.
Get it right and the points reward will be massive.
Dobrze. O, bardzo dobrze. Bardzo dobre wejście. To było tak już powinno być wysokiej oceny.
Well, that's okay from the Polish diver. Not bad at all.
Zadowolona Waśniewska. Tak jest! Nawet dziesiątka się pojawiła u Brytyjczyka.
We hope to see from that dive.
Bardzo dobrze. I jest od razu pierwsze miejsce. Zobaczmy, jaka różnica.
To reflect that in their scores.
Coś niewiarygodnego. To może coś troszeczkę prościejszego teraz sobie weźmiemy.
A number of options that the diver can take. Is it gonna be the case of pushing yourself, or will it be a case of playing safe?
Coś, żeby można było... Oj! W ostatniej chwili naprawdę zdążyłem.
Crowd responding to that.
Żeby było idealnie na wprost.
Here's the replay.
Oceny, no właśnie, od razu podskakują oceny.
Let's see what the judges have got to say about that.
Więc no, tu się chyba szykuje złoto.
Dive.
Tu się kroi złoto, zobaczmy.
Select a good one here.
To nieprawdopodobnie trudne.
Looks ambitious.
X, czyli A i A, A z S. Będzie trudno. Ale jest! Może nie idealne wpadnięcie do wody, ale naprawdę ta trudność podniesie to chyba wszystko.
Take off from the platform. I think she'll be pleased with that. That's a decent dive. Here's the replay.
Oceny szałowe nie są chociaż jednak.
There's no doubts about it, and I'm sure they'll be happy.
Oceny bardzo dobre. Same ósemki zostaną, no i zobaczmy, jak miażdżymy rywalki. Więc teraz możemy sobie coś spokojniejszego wziąć.
Has really been on song today. There's no doubt in my mind that this blow the doors right off it.
Widzimy układ na rękach. Oj, oj.
Crumbled under pressure there. I don't know what that was all about. Not anywhere near their best. That should have been comfortable.
No ten ostatni skok kompletnie nie wyszedł.
In the end, it wasn't. Got to move on now.
Widzimy.
Well, this athlete through to the final, and that's exactly what they've done.
Ale tak jest pierwsze miejsce.
They've delivered on that promise.
No i to było na tyle z części kwalifikacyjnej, tak więc widzimy się za chwilę. Trzymajcie się i cześć.